Pewnie widzieliście moje filmy z ultralaserem, ale czy z tą latarką? Tak, to nie jest ultralatarka, ale bardzo mocna latarka. Już zaraz zobaczycie, co to za mocna latarka. I 3, i 2, i 1. To niby jest latarka. Tylko z trybem zoom. No to jest, o, to był tryb. Ale mocna ta latarka. Przecież to jest jak normalne te światło. Te światło, jak normalnie to światło. To może rozświetlić kibel. No nie aż tak jak w ultralce, ale rozświetlić fajnie. I przynajmniej ma dużo opcji do zastosowania. Ma tryb zoom. To jest jedyna opcja fajna. Trybem zoom można też wiele zrobić. Tak jak w Ultralaserze, ale w Ultralaserze tryb normalny tryb ma zasięg do 100 km, a w tym przypadku to ma zasięg do 3, 4, do 40 czy 50, 50 chyba 1 metrów, no. Dobra, to pa.